Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim trzecim filmie, z tej strony Cermx, a dzisiaj zajmiemy się problemem nowych graczy CS:GO. Wiele osób próbuje włączyć konsolę normalnie przyciskiem, tak jak w poprzednich CS-ach, Source czy 1.6, tym przyciskiem pod Escape'em, ta falowana taka linia, no a konsola się nie włącza. No i wtedy pojawia się problem, no bo no może jest inaczej ustawione pod innym przyciskiem, no ale sprawdzają tutaj w opcjach klawiatury i myszy, no nie. No jadą, jadą w dół, włącz konsolę, no jest ten przycisk, no i pojawia się problem. No dlaczego to nie działa, jak jest ten przycisk? Rozwiązanie jest no banalne, ale po prostu nie każdy o tym wie, no bo nie orientuje się jeszcze w ustawieniach CS-a. Wchodzimy w ustawienia gry i tutaj czwarta zakładka, tak jakby, no nie czwarte ustawienie. Włącz konsolę. Domyślnie jest ustawione na nie. No i teraz jak mamy na nie, konsoli nie mogę włączyć, ale ustawiam tak, klikam przycisk, konsola się włącza. No niby nic tutaj takiego nie zrobiłem, ale no po prostu nie każdy wie o tym, że coś takiego jest ustawione domyślnie i ma problem, no bo chce sobie włączyć mapę, tak jakby tryb kreatywny, gdzie działają te całe komendy na latanie i to wszystko, żeby na przykład sobie potrenować różne smoki, flesze, a nie mogą tego zrobić, no bo nie mogą włączyć konsoli, nie mogą odpalić takiej mapki, no i później nie mogą wpisywać komend. A więc to by było na tyle. Myślę, że jeżeli ktoś miał problem z tym właśnie, to go raczej w ten sposób go rozwiązał, no bo no, nie ma innej możliwości, dlaczego mogłoby to nie działać. A więc ja się z wami żegnam, zapraszam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału i także obejrzenia innych filmów na moim kanale. Nie ma ich jeszcze zbyt wiele, ale myślę, że regularnie będą się pojawiać.